Witamy serdecznie w nowym sezonie.
Chcemy się na Intertoto załapać.
P P W, Ogórowskie Finanse. Dobrze Państwo słyszą. Drużyna P P W zyskała sponsora. Uwaga, idzie prezes.
Dzień dobry, witam na rozpoczęciu sezonu. E, wierzę w drużynę, jest bardzo młoda, perspektywiczna. Czekam na wyniki, dziękuję, pozdrawiam.
Piękna przemowa. Liczymy, żeby zaraz to wszystko na boisku pokazali zawodnicy P P W.
Sypo, przypomnij, kto jest kapitanem. Kapitan Stulejma.
Ja Lipka tyle ryczał, że jest wicekapitanem i nie przyjechał nawet, jo?
No, to jest taki zawodnik. Że flaki z olejem, nic się nie dzieje. Kogo widać tam w oddali? Idzie.
Więc tak, proszę Państwa, na stanowisku komentatorskim Szymon Siankowski, redaktor, przepraszam za te niedociągnięcia, jeśli chodzi o realizację tego meczu, czyli P P W, przyszliśmy po Was. Ogórowski Finanse, jest nowy sponsor, są nowe nadzieje, kontra czterokropek, który prawdopodobnie jest tak cienki jak zawsze. Więc co zrobi P P W?
Wygra.
Wygra!
No i entuzjazm na trybunach jest, więc zapraszam. Zapinamy pasy i lecimy.
I na stronę teraz P S P.
Jeśli chodzi o obronę, możemy zobaczyć w tym momencie tatę, kapitan zespołu. Im starszy, tym gorszy.
Czas masz!
Więc nie jest jak wino, chyba że to jest sikacz. P P W w gazie. Jak jest sponsor?
Twoja rana!
Loża komentatorska pozdrawia prezesa.
Dziękuję, pozdrawiam również.
Co to była za akcja?
Brawo, Michu!
Srutu tutu kupa na chwilę, bo ja sobie wezmę przepierku.
Su suplementacja na
I już, proszę Państwa, jest gromki krzyk P P W, P P W.
Ogórowski Finanse, sia la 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 la, kropka P L. Ogórowski Finanse, sia la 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 la, kropka P L. Cztery kropek zostaje powoli wciągnięty przez zespół P P W w zabawę. Spróbujcie nam strzelić gola, ale i tak nie dacie rady. Gibon. I wyjaśnia. cztery jeden. Pam param pam pam pariri. Grzelak na skrzydle. Aj, ten grosik P P W.
Kurwa.
Ta jakby przeszło.
Cypek miał okazję, żeby spierdolić.
O, ale by mógł się strzelić. Pierwszy raz z dziesięciu prób, które będą przed nami. To jest, takimi strzałami to mogą sobie postraszyć, ale babcie przed kościołem. P P W zwietrzyło krew. Oby nie zwietrzyło piachu.
Patrzy i ocenia. Punktuje Cypek.
A może przez, a może przez
Jak na, jak na ostatni mecz?
Jak na pożegnanie to naprawdę, kurwa.
No nie? Godnie, godnie.
Cypek gra na dziewiątkę w skali do tysiąca.
Prezes.
Niezadowolony zdecydowanie z dzisiejszego meczu. Druga połowa po prostu była do dupy i będą z tego wyciągnięte konsekwencje. Pozdrawiam.
Redaktor Szymon Siankowski również pozdrawia z Polnej. Do zobaczenia już za tydzień. Zobaczymy, co i jak będzie. A na pewno, jak słyszeliśmy, nie będzie różowo ani kolorowo.
Będzie się działo.
Do zobaczenia. Patryk Lipiński rusza skrzydłem. Do Gralaka. Gralak strzał, ale jednak obok. No, Seba zahaczony. Wyjściowy dres trochę zmechacony po tym zajściu. P P W Ogórowskiej Finanse kropka P L. Ciasteczka są na stronie? Zapraszasz na ciast...
Ciasteczka, paluszki, kurwa.
No. Czyli proszę...
Ogórki, kurwa.
No, proszę wchodzić się częstować. Drużyna przeciwna robi to samo, więc jest w knoseniu zero zero.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Coś tu się dzieje, a dzieje się nie za dobrze.
Lipka. To jest jednak człowiek, który może się spłacić. Chyba nie. Tak, Klimek. Klimek.
Po swojemu.
Cross. Po swojemu w siatkę. Lubi ten dźwięk, więc pewnie dlatego tak zrobił. Wyrównanie.
No. Mała reprymenda w przerwie i chłopaki grają, kurwa. Co?
Wystarczy trochę postraszyć i już są efekty. I proszę Państwa, arbiter dzisiejszego spotkania już zakończył cztery dwa i to nie dla P P W. Merkurius zwycięża w derbach południa.
Źle.
Redaktor Szymon Siankowski żegna i prezes podsumował. Do zobaczenia już za tydzień. Hej, czołem, kluski z rosołem.
Czekaj, ci wrzucę, co?
O.
osiem cztery, nie?
Ja pierdolę.
Siema, tylko. Siema.
Dobra. Hehehe. Cypo, jest o co, gra- o co grać.
A! A Jezusa? A tam Haju gra, widzę?
Dasz mi jednego?
Ale Aga mi zabrała, mam jednego. Masz, jakbyś nie wierzył, to...
O, kurde, bo ja nie mam tego, bo ja mam... Co, otworzysz mi?
To ci otworzę.
Czekaj, tylko... P P W, gola, ola, ola.
Ty, a już nikogo więcej nie będzie? No, Tomek jest!
El Capichon, El Capichon, a co za przyjęcie.
Przeciwnik przeszkadzał.
Co za przyjęcie.
sto piętnaście metrów za blisko.
Ale to jest tak, ten taki przysłowiowy klej, Poxipol. Prezes.
Warto było.
Warto było przyjechać.
Tak jest. Leci piłka po kontakcie. W ogóle nie trafił, kurwa.
Gralak, patrzcie, co się dzieje,
Pierwszy, pierwszy
Wiesz co, ja...
kibice.
niekontakt z piłką.
Powiem ci, Adam, tak, ja ciebie podziwiam, bo ja to widziałem tylko z perspektywy boiska i to trochę inaczej wygląda. Jakbym to widział wcześniej, to już drugi raz nie przyjechał.
Gwizdek arbitra, jak wyrok.
Ja pierdolę.
Prezes chyba ze stresu o wynik spotkania.
Kurwa, pojebny. Ja pierdolę.
Wsunę trochę dalej jednak, nie?
Ja polecam y, kolejka wąskotorowa ze Żnina przez Wenecję do Biskupina. Byłem. Byłem i polecam. Lipka, naładowany. Nie wiadomo czym. <laughs> Nie wiadomo co pił weekend.
No, Ogi, zmotywuj chłopaków.
Dzisiaj jestem zadowolony, bo znalazłem dwójkę. Dziękuję.
Lipka. Giba się jak pierdolony Rezus. Cypo.
Po swojemu.
Przebojowy chłopak. Wszystko na przebój. Jakby był piosenkarzem disco polo, to naprawdę by był na samych szczytach mały Messi. Gralak! I... A to wiesz co, ty dogadaj się z Jehowymi, oni stoją na każdym rogu.
Ty, jak będzie łaził, żeby od razu wiesz, o Bogu i o kredycie będzie gadał.
No.
Co jest chłop, ty?
Ej, chyba specjalnie tylko co ten mecz kurwa pierwszy wygraliście, żeby kurwa dać mi trochę nadziei, że pieniędzy w błoto nie wyjebałem kurwa na was.
Już uwierzył.
A zapłaciłeś obydwie?
Raty?
No.
Jedną.
Kurde. Trzeba będzie wygrać pierwszy mecz.
Będziemy negocjować chyba.
Ostatni mecz trzeba będzie w rundzie wygrać.
Żeby mnie ułaskawić jak się.
Dzisiaj nie ma taty, kapitana,
Więc średnia wieku kurwa spadła o czterdzieści lat.
gdyż wszyscy dostaną pięćset plus. O co tu chodziło?
Mogę odpowiedzieć rymująco. O co? O gówno.
Mm. Ram pam pam pam. Cristiano. Kurde no.
Jaka seria zwodów. A ja już myślałem, że jak Iniesta odszedł wczoraj, to już nikt tak nie będzie panował nad piłką. A jednak.
Takie ram tam tam. P, P P W jak zwykle żelazna defensywa, yy, czyli nic nie puszczają, a z przodu jak zwykle, więc nic nie strzelają. Więc jest zero zero.
Zostaw, zostaw! Marek, Marek!
Kurde no. Walka. Normalnie jak Spitfire i Messerschmitt, bitwa o Anglię, czterdziesty rok.
Czy tylko mi to pachnie bramką?
Hmm. O, zobaczymy. Powiem ci, że chyba jesteś uczulony na jakieś pyłki.
Słuchaj no. I to zajebiście.
To, proszę Państwa, pachniało jedynie skunem.
Sypa drugą!
Proszę Państwa, akcja poszła.
Brawo.
Gralak!
Brawo.
Odebrał. Ale jak dzik. I proszę Państwa, <laughs> jezioro będzie.
<laughs> Jak w baletnicę. Ale
Jeźdź.
Kurwa, przy tym, nie wiem co tam ci na głowę rzucałem z auto, to się tak czaiłeś, mówię kurwa lewa, prawa, lewa, prawa, no mówię jak rzucę i w końcu zostałeś tak, że kurwa pod garba.
Gralaka. I proszę Państwa, siedzi.
Siedzi! Siedzi!
Siedzi. <laughs>
Siedzi!
Siedzi.
Jaki kurwa...
<laughs>
Jaki goal line? Siedzi!
Mirek Trzeciak.
War.
Siedzi!
Grający war.
Jaki to był przypadek?
Proszę Państwa, niesamowite rzeczy dzieją się na polnej siedzi.
Siedzi? Siedzi! Siedzi.
Jurki Sep obrócił się jak mięso z kebaba.
Ja pierdolę.
Homeryckie porównanie normalnie.
Tata chyba chce wymusić jakieś wczasy w Ciechocinku. Seba z autu do Łukiego. Nie szablonowo, Łuki! Też nie szablonowo. Jaka szeroka ławka, proszę Państwa, tego się często nie widzi, aż zrobię zoom. I Łuki sra pod bramką, sędzia tego nie widzi. Na razie nie będzie dawał kartki. Zacznę skład od góry, od samego wierzchołka tej wspaniałej piramidy, czyli na ataku Cypriano Gralako.
To jest piramida, to jest piramida finansowa.
<laughs> Było blisko.
Blisko, blisko San Francisco.
Klimek. Jest złość w tym zawodniku. Ej, góralej. I? No. cztery jeden, ale... Ale, ale to, to, <laughs> jo, to znowu było.
Ale robią show. Oni nie chcą łatwych bramek.
Ale nie widzieli Wojtasa. Jeszcze mogli przegrać przez Wojtasa. A później jeszcze, jeszcze do Cypa, później Cypo do Grzelaka, Grzelak do Cypa i do Wojtasa.
Na główkę mu.
Może jeszcze Kucipa by się załapał.
Zioło na końcu.
Seba próbował wcisnąć jeszcze jedno salami na ciasto, ale nie udało się.
Spróbuj, dobrze.
Łuki, czy będzie strzelał? Za słabo. Przejął to tata. Jurki. Sep. Jurki, Sep, no jeb. Klimek bez pardonu.
Pięknie.
Nasz Krychowiak.
Znaczy strzał.
Strzał. Jak z gumki recepturki. Wojtas.
Spokój, spokój! Cypo jest!
Tomek. I?
Ja pierdolę!
I.
Pierdolę. Wiedziałem, że coś musi być nie tak, bo to już za bardzo wyglądało na bramkę.
No. Nagrało. Ja pierdolę, a to...
No.
A Cypek na nagraniu to naprawdę będzie kurwa w kompilacji.
Tak jakby tam wpadło, co Grzelo obronił, to by go chyba zajebali.
Jo.
Dobra,
Mamy lidera, sia la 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 la.
To byś miał nauczkę za te twoje triki.
Ja, ja pierdolę, Cypo, co ty kurwa tam sobie tworzyłeś i szyłeś?
A kto strzelił na trzy dwa? Odpierdol się kurwa ode mnie.
O!
No. Neymar. No. Mówiłem. Ja. I wypierdalaj.
<laughs>
Gdzie?
Sypo.
Strzelał i dobijał i... Tak, ale to bez przesady. Którą? No trzecią!
No.
To przecież... Na dwa. Tomek dał na trzy.
Więc, tata, strzelił to, strzelił to mógł spierdolić później. Ale kurwa, wiesz co, jakby, jakby kurwa Grzeli tego nie obronił tam, to byśmy się kurwa wszyscy zajebali.
No Artur to pamiętaj. Teleport.
Sypo. No i chuj.
Ariel! Dzisiaj mnie nie będzie na oglądaniu, ale tak cofnij z pięć razy tą akcję, chcę potem obejrzeć, dobra? I co wyciągnie wnioski z tego.
Nie wyciągnie.
Nie, coś mi się wydaje.
Jeśli chodzi o przeciwników, nie warto nic mówić o tym, kto tam gra, ponieważ dzisiaj P P W zrobi przysłowiowy młyn z przeciwnika. <laughs>
Nie, Sebulba podjeżdża. Ole sobą mu zapierdzieli.
Mm. I proszę Państwa, to był strzał ostrzegawczy w takim razie. I proszę Państwa, starość to jednak radość w piłkarskim świecie. Rzucał tu. J B B coś próbuje. Czy to przyniesie jakikolwiek wymierny efekt? Czy tylko rozdrażni śpiącego lwa, jakim jest P P W? Seba idealnie. Człowiek spaghetti, człowiek pizza, człowiek lasagna. Klimek. Środkiem jak łoś na rykowisku, na polanie. Ciozi. Obkręcił się jak dziadek do orzechów.
Damian w pole karne. Dobra decyzja.
Takie strzały to chuj nie strzały. Strzały to były trzydzieści lat temu. Można by było rzec. No, kolejny raz.
Pokazaliśmy, jak się gra, pięć jeden wygraliśmy. No ale bez nosa
<laughs> Wiki wik.
Sebuś, idziesz idziesz i z tym...
Juicy. <laughs>
Nagrało się?
Tego się, te, tego się nie wytnie.
Sebuś, czemu tak dosadnie?
Normalnie, proszę Państwa, czuję się, jakbym kręcił szeregowca Ryana bez happy endu. I proszę Państwa, już za chwilę skończy się Gehenna dwa zero. I tak, proszę Państwa, zaczyna się druga odsłona melodramatu pod tytułem mecz prawdopodobnie piłki nożnej. Czy P P W zdoła jakkolwiek tutaj ogarnąć sprawy i wyjść z tego dołu klacznego, pełnego gówna, uryny, żygów i innych takich nieciekawych spraw. Ja już zobaczymy za chwilę. Oraz na obronie będziemy mogli zauważyć Grzelaka, który powrócił. Był w kratkę, jak szkocki kilt, jeśli chodzi o frekwencję, ale pojawił się na barażowym, jakże niezwykle emocjonującym i ważnym spotkaniu.
Proszę nie zapomnieć wspom- wspomnieć o sędziach, nie?
No już wspominałem na samym początku, to creme de la creme. Tata. Jak on to zrobił? Prosto, proszę Państwa, z YouTube'a. Strzał Grzelaka nie w tą stronę, ale interweniuje Radzio. P P W spróbuje jakoś odwrócić losy tego spotkania. Jak to śpiewał Martyniuk. Życie ze mną gra w pokera, raz mi daje, raz zabiera.
Paweł, spokojnie! Gwizdek jest gwizdkiem, obojętnie co było.
I proszę Państwa, doszło do przewinienia. Giuseppe ofiarą prowokacji. I proszę Państwa, gol! Tak jest! Stary, ale jary.
Nie ma to jak tata.
Ha, nie ma to jak tata.
Im wino starsze, tym lepsze.
No tak, ale...
To jest taka metamorfoza.
Tak, ale yy, wino jest jak kobieta. Najlepiej dojrzewa w piwnicy.
Uderza do, do głowy.
Józef Fris.
Uderza do głowy.
Rożnego, proszę Państwa, wygrywa albo giń.
Ale bramka kuriozum, ja pierdolę.
Nie powinna być zaliczona. El Capichon zaskoczony, że piłka mu nie odskoczyła na trzy metry. Nie wiedział, co zrobić. El Capichon. Chyba zgłodniał, jeśli chodzi o zdobywanie bramek. Ale chyba jednak się najadł już tą jedną w tej pierwszej połowie.
Wojtas kumpli ma nowych.
Mm.
Nowi zawodnicy chyba, tam na hale kołuje.
O, Messi.
No.
Tam jeszcze jest zawodnik, nie? Do przyjmowania.
Tam jest Crossbar Challenge.
Ile Wojtas? Sześć, siedem.
Nabija kontakty z piłką. I trochę wracajmy do ustawiania, bo ja kurwa pół meczu to w obronie przestałem.
Tak, to właśnie trzeba pilnować tego, żeby kurwa...
Wiadomo, że płynnie, płynnie w akcji.
Przestałem, no.
Płynnie w akcji.
Trzeba biegać.
Ty, bo ja biegam do przodu, Tomek. Ja nie mogę.
Druga odsłona tego melodramatu. Przyszliśmy po was kontra wygrywa albo gin. Bardziej gin.
Przyszliśmy po was, abyście zginęli, o.
No i... ale jakoś to tam wygląda jako, rozkład.
jako tak,
Rozkład tego dnia. Zacięte, proszę Państwa, boje jak w barze mlecznym w godzinach szczytu na Różanej albo Szczytnej.
Powiedz, że róg Szczytnej, a Różanej.
<laughs>
Kurwa, ale ten bar na Szczytnej się trzyma.
No.
W P R L u jeszcze był, kurwa, i cały czas jest.
No, przyjdzie taki, włoży palec i powie moje. No już nie zjesz.
No tak, ale, ale... I co, nie ma na to siły?
No nie.
No od razu, kurwa, tym, tym jebną w ryja.
No. Trochę za mocno juicy do taty.
Chyba już po kolacji, dlatego.
Ręka. Widział pan?
Ja widziałem. Kurwa, czemu on nie gwizdnął?
No ja nie wiem, no to, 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 to boi się czy co? Karny. Ale już za tamto?
No nie można karać za coś, co było.
<laughs> Aj, można, można.